No dzień dobry. Jak to zobaczyłem, to stwierdziłem, że od razu muszę to sprawdzić. I szczerze mówiąc wątpię, żeby to jakkolwiek działało, a może jest w tym jakaś dziwna, ukryta reakcja chemiczna, kto wie. Dlatego po to są początki moich vlogów, żeby rzeczy tego typu sprawdzać. Mamy lód, mamy naszą cytrynę, kropimy, chyba za dużo, ale być może wtedy będzie większy dym. Nie, nie działa, ale za to jest niedobre. Kto by się spodziewał, nie? Jawor jest na tyle głupi, żeby rzeczy tego typu testować. Ewidentnie nie działa. Za to sprawdźcie, czy działa u was ten czerwony przycisk i zmienia się tam na dole na szary, bo podobno wielu z was tej funkcji nie testuje. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebym sprawdzał więcej TikToków na vlogach. A my w dzisiejszym filmie będziemy głównie skupieni na naszych pieskach. Tak, na tobie też, Żyrandol. I spełnimy największe marzenie dokładnie tego o tutaj obywatela. I to jest jeden z dowodów, dlaczego to jest właśnie jego największe marzenie. Ale to wam wytłumaczę później, bo nasza paczka z rzeczą dla niego ma dojść dzisiaj, jeszcze jej nie ma. Dlatego w międzyczasie sprawdzimy sobie coś z kotami. Tak, dzisiaj jest dość zwierzęcy content, że tak to nazwę. Ale zanim jeszcze wyjdziemy z domu z Olą, która się właśnie objada lodami, to musimy pójść na samą górę, bo chciałbym wam coś pokazać.
Cześć.
Jak zapewne wiecie, nasz dom ma aż 3 piętra. I to najwyższe z nich, na którym właśnie się znajdujemy, jest moim biurem. Żeby posprzątać tak sporą powierzchnię, trzeba mieć naprawdę dużo czasu. A Ola często pomija ostatnie piętro właśnie podczas tego procesu. Na szczęście z pomocą przyszedł DreameBot Z10 Pro. Jest to automatyczne urządzenie, które nie tylko odkurza, ale też myje podłogę. Bo jest to odkurzacz i mop w jednym. Jeżeli chodzi o zalety tego urządzenia, to jest ich całe mnóstwo. Swoją drogą zobaczcie, jak cicho chodzi. W każdym razie posiada on 4 tryby ssania, które spełniają różne wymagania. Ma bardzo dokładną nawigację i inteligentne mapowanie środowiska, dzięki czemu bardzo dokładnie rozpoznaje i omija przedmioty wokół siebie. Zobaczcie, jak dokładnie jeździ wokół obiektów. Odkurzacz ten bardzo fajnie sprząta całą powierzchnię, bo może pracować aż 150 minut, czyli jakieś 2,5 godziny. W tym czasie na spokojnie wjedzie sobie w każdy zakamarek. A no i nie bez powodu ma tak dużą stację dokującą. A to dlatego, że w środku mieści się worek, który ma 4000 ml. A ten worek jest tam... No właśnie. Chciałem powiedzieć, że ten worek jest tam dlatego, bo po każdym działaniu ten odkurzacz się opróżnia i my nie musimy go czyścić, tylko wszystko zbiera się tutaj w woreczku, który jest bardzo duży, co za tym idzie, możemy go wymieniać nawet co 65 dni. Jest to naprawdę warty polecenia sprzęt, który pomoże nam utrzymać czystość w domu. Dlatego zachęcam was do zapoznania z ofertą, link jest w opisie, a tymczasem wyjdźmy już z domu sprawdzić umiejętności zwierzaczków. Niestety, Skiperek, musisz zostać sam, a Rikuś jedzie z nami. I swoją drogą to będzie pierwsze spotkanie w życiu Rico z kotami, w sensie wiadomo, gdzieś tam na podwórku je spotykał, zawsze je omijał, a to będzie pierwsze takie oficjalne jego spotkanie z kotami. I jeżeli chodzi o rzecz, którą chciałbym właśnie z kiciami sprawdzić, to jest ten TikTok. Mojego Bartka montażysty koty są bardzo sprytne, wskakują na różne rzeczy, przyciskają się wszędzie i jestem ciekaw, czy przejdą taki labirynt. I tak samo ciekawe będzie spotkanie jego właśnie z tymi kotkami. Dlatego teraz do nich jedziemy i mam nadzieję, że do tego czasu paczuszka dla naszych piesków dojdzie. Swoją drogą to lato to takie brzydkie zaczęło się robić. Pada, jest zimno. Czasem jest taka pogoda, że chce się założyć bluzę, I taką bluzę na przykład i wiele innych ciekawych możecie dostać na sandy.pl. Link znajdziecie w opisie. A my już spakowani, gotowi.
Jedziemy zobaczyć koty.
Czemu taka krzywa mina?
No bo tak średnio lubię koty.
Ona ma jakąś traumę, nie? Na koty.
Tak. Mojego kuzyna kot kiedyś mnie atakował i od tamtej pory boję się kotów.
Ale te są na szczęście słodziutkie. Dojechaliśmy na miejsce. Uwaga. Ja też się boję tej reakcji. Dzień dobry. Ej, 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 a to kocia karma jest. Rico, zobacz, co tu jest. Kto tu jest?
Nie.
Kotek jest. Ej, ale Rico jest bardzo spokojny. Ona się zestresowała.
No, najeżyła się.
Co, Rikuś, kotek? A tam druga.
On jest bardzo spokojny. Skiper by się ganiał. Nie, że agresywnie, tylko by się ganiał.
Tak, Skipper by chciał biec. O!
Tylko się boi.
No bo ona syczy na niego, wiesz?
Tak?
Tak, ale jest ciekawa.
Rico też jest ciekawy.
No, ale wiesz.
Cześć, Kicia.
A one miały kiedyś styczność z kotem? Z psem?
Z psem? Miałeś styczność z psami? O, się wystraszył. <laughs> Najeżona jest bardzo.
Ale to czemu jest najeżona? Żeby atakować, czy co?
Tak, no wychowa.
No stresuje się, no jest jakiś ten, no to jest taka reakcja obronna kota.
To jest...
Okej, no.
Ale nie atakująca.
Nie no, jeśli Rico by podszedł do niej, wchodził za bardzo jakby w ich terytorium, no to najwyżej dostanie łapką, ale raczej nic takiego.
A zobacz, jak idą za nim.
Tak, ale kontrolują. Rico się boi każdego ruchu. Przyzwyczajaj się.
Nie przyjdzie, boi się.
Nie przyjdzie, nie przejdzie przez dwa koty. Spokój, Rikuś.
Ja się teraz boję.
Powąchają się.
Riku, spokojnie. Powiedz mu, Paweł.
Rico, spokój, spokój, Rico, tak? Rikuś, delikatnie.
Boję się, jak on tak, on ucieknie, to ona nagle, no.
Tak, to ona nagle go łapą. O, podniosła łapę, przygotowała się.
Cieszysz się?
Rico, słuchajcie, energia rozpiera, jest zadowolony normalnie. O!
Jezus, jak ja się przestraszyłam. Ja jestem przestraszona, mogę stąd wyjść.
Rico, ty spójrz do tyłu.
On zobaczy i on wskoczy. Rico, spokojnie.
Tak, bo on jest teraz taki napalony.
Rico.
A koty tam jeden, tu drugi, siedzą i obserwują.
Próbują go tutaj jakby w róg wsadzić, no.
Otaczają go.
Tak.
No co? No co? No ja chcę się z tobą bawić.
Jak już się Rico z kotkami zapoznał, to zaczynamy robić nasz tor przeszkód dla kotów. Kubki już są. Czy to naprawdę Rico?
No, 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 no.
Tak, to jest pies pokonujący tor przeszkód. Jak widzicie, pokonał go bardzo ładnie. Zobaczymy, jak koty sobie z tym poradzą. Poziom numer 1. Kici, kici, kici.
Ona idzie.
Patrz, ona idzie tędy. A druga przejdzie kartonami, czy nie? Patrz, też idzie tędy. O! A nie, te kartony są...
Stabilizacja słaba.
Chyba trzeba stabilizację ogarnąć tych kartonów. Zagęściliśmy trochę kubki i teraz te kartony nie powinny spadać. Czy ona się przyciśnie pomiędzy, czy przyjdzie po kartonach? O! Ale patrz, tędy poszła. To jest dla mnie jakby niesamowite, że koty są takie sprytne, nie? I one są w stanie... A teraz zobaczmy Rico. Rico, chodź! Co mnie? Chodź, Rico. No chodź! <laughs> No i to jest pies, słuchajcie. Także no słuchajcie, TikTok udany, trochę za mało kubków, ale jakby porównanie kota do psa jest niesamowite. Masz, stary kupił nagrodę.
Co ty kupiłeś za szczura?
No już im kupiłem, zobacz.
Weź ode mnie to, Paweł, ona mnie zaatakuje zaraz. Rzuć jej to. Ale Rico będzie za tym.
No właśnie też się obawiam. No Rico już ciekawy.
Nie? Ojejku, ojejku.
Rico, a ty nie ten. Ona, o.
Ona jest przy mnie i ona syczy. Ja nie chcę jej przy mnie. Nie!
Zakup, słuchajcie, udany. Kicia cały czas się bawi. Rico cały czas się próbuje zaatakować.
Rico próbuje zaatakować myszkę.
Tak, zabawkę, no.
Czemu nie kupiłeś dwóch myszek, jak są dwa koty?
No bo myślałem, że tak jak psy nasze, wiesz, że się bawią jedną.
No nie, zobacz, jedna się bawi, a druga siedzi pod telewizorem.
<laughs> O, zobaczcie, jaka smutna tam siedzi. Doszła już nasza paczuszka. Pieski, jak widać, są zadowolone. Co prawda nie wiedzą jeszcze, co się tutaj święci.
Ale Skipper jak tylko widzi paczkę, to już jest zajarany, bo wie, że tam jest karton, a on uwielbia kartony.
Tak, bo...
Tylko ten karton jest trochę za mały.
Ale też karma często przychodzi, czy coś. Zamówiliśmy coś takiego. Jest to wyrzutnia piłek i nie bez powodu na początku filmu, jak Rico trzymał piłkę, to mówiłem, że to właśnie dla niego. Bo o ile Skipper tak średnio szaleje za piłkami, to Rico je kocha.
Zawsze szczeka na nas, żebyśmy mu rzucali i tak dalej.
Tak.
A tutaj jest rozwiązanie, że jak będzie sam w domu, to będzie mógł się bawić.
Zobaczymy, czy będzie z tego korzystał. O, jest piłka w środku.
Ej, spoko!
A ja kupiłem piłki. Generalnie tu pies sam może wrzucić piłkę i ta piłka wystrzeliwuje. Zobaczymy, jak to działa.
Zobaczymy, jak to działa.
Najpierw sprawdźmy sobie, jak to w ogóle działa. A, i to też ma taką opcję, że może tu wyrzucać smakołyki za każdym razem, jak pies rzuci piłkę. Co prawda, u nas byłoby tak pewnie, że Rico by wrzucał piłkę.
Skipper by jadł ten przysmaczek, a Rico by biegł za piłką.
Tak, tak by było, na 100%.
No spróbuję, co?
W każdym razie, czekaj, wrzucaj piłkę i zobaczymy, jak to w ogóle działa.
Ale to wyrzuca. Ja myślałam, że to będzie jakaś taka...
Ja myślałem, że to wiesz, jakoś wystrzeliwuje, a to tylko tak... Ale słabe to jest.
Rico, daj piłkę!
Rikuś, przynieś piłkę.
Zobacz. Skipper przy ten kołnierz.
Rico, puść. <laughs> Nie może go ugryźć.
Rico, zobacz, patrz, zobacz tu i zobacz. Nie, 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 daj! Ej, to będzie ciężka nauka.
Będzie bardzo ciężka nauka.
Zobacz, tu.
Ale to w ogóle nie wyrzuca tej piłki.
To w ogóle nie wyrzuca tej piłki, a Skipper chce do tego wejść.
Ja za to dałem Ola 150 zł. Dokupiłem porządne piłki, także chociaż z tego będzie się cieszył, że ma więcej piłek w domu. Ale jak się Skipper wkurza.
A wiesz czemu? Bo Skipper nie może go złapać.
Tak.
Co jest?
No tak się otwiera piłki, nigdy nie grałeś w tenisa?
Nie, nie. Ja pierdzielę.
Zawsze tak jest. No wrzuć, wrzuć, póki ich nie ma.
Ale to jest słabe. A jak rzucisz delikatniej, tak jak pies rzuca?
To już lepiej było im kupić ślizgawkę.
Rico, chciałem spełnić twoje marzenie.
A wyszło jak zawsze z tobą, Paweł.
<laughs> Nie, ale wydaje mi się, że i tak jego marzenie jest spełnione, bo ma 4 nowe piłki.
Tak.
Także słuchajcie, Rikuś i tak jest zadowolony. Pouczymy go tego mimo wszystko. Wiecie, jak już ochłonie z tej radości, z tego, że dostał tyle piłek i tak dalej. Uważam, że jego marzenie i tak spełniłem, kupując mu tyle piłek. Jakbyście chcieli kiedyś taką wyrzutnię kupić, to nie kupujcie, albo wydajcie więcej pieniędzy na taką dobrą. Bo nie ukrywam, że to była jedna z tych tanich. Przypominam wam o tym naprawdę dobrym odkurzaczu. Link jest w opisie. Wpadajcie na sandy.pl, subskrybujcie kanał. Widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Pa, pa. Cześć.